Serwusik, przede mną i przed Wami wzmacniacz stereofoniczny produkcji Diory W S czterysta trzydzieści dwa, ale tu muszę sobie wyłączyć oczywiście lampę błyskową, żeby nie było. Tak się ten wzmacniaczyk właśnie prezentuje z przodu. On jest mega już niestety zniszczony życiem, dość mocno odrapany, brakuje kilku nakładek na potencjometry i isostaty. Tutaj wciśnięty jeden potencjometr, przepraszam, nakładka na isostat. Niestety już swoje lata ma. Panel też jest poharatany gdzieniegdzie. Jeszcze pokażę tutaj z góry. Tak on się właśnie niestety prezentuje, aczkolwiek co najważniejsze jest sprawny pomimo tylu lat już na karku. Nadal walecznie całym czasem współpracuje z moimi zestawami głośnikowymi i tak naprawdę od pół roku już sobie ze mną działa, bo może lubi i chce.
A tu jest sam najwyraźniej.
Sam środek tego wzmacniacza. Włączymy sobie tym razem lampę błyskową. Proszę bardzo, tak on sobie wygląda. Przykurzony niestety, aczkolwiek jest, jak mówiłem wcześniej, sprawny. Oryginalne wszystkie elementy przetrwały próbę czasu bardzo dobrze. Tutaj pokazuję, że tranzystory właśnie w końcówce mocy dwa N sześć cztery osiem osiem i dwa N sześć cztery dziewięć jeden w jednym i drugim kanale. W obu kanałach, prawym, lewym, są oryginalne, tak samo jak i elektrolity i wszystkie inne elementy R L C, jak i potencjometry, przełączniki i isostaty, między innymi sieciowy. Transformator zasi-, zasilacza to jest T S sto dwadzieścia przez trzynaście. Proszę bardzo, tutaj właśnie tak sobie wygląda, aczkolwiek wysterowanie, podświetlenie wysterowania, tutaj jedna L E D, jedna dioda L E D niestety już nie działa.
Wszystkie elementy są sprawne.
Data produkcji kondensatora osiowego w zasilaczu to jest tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, jak pokazuję. Tutaj macie, proszę. W każdym bądź razie na pewno czeka go troszeczkę pracy, aby dopieścić i mógł sobie podziałać kolejne lata, tak aby bezawaryjnie i żeby przede wszystkim oryginalne tranzystory w układzie końcowym jeden, drugi, właśnie P N P i N P N oraz sterujące nimi przetrwały, bo to jest najważniejsze. Ja zawsze mówię, żeby jak najwięcej elementów było oryginalnych i zostało w takim wzmacniaczu, jak chociażby tranzystory. Oczywiście można tutaj bawić się między innymi wymianę. Tutaj mamy mm, przede wszystkim ta sekcja to jest przedwzmacniacz gramofonowy, ale można się bawić w tranzystory w przedwzmacniaczu, e, jak chociażby tutaj te, to są, jak dobrze pamiętam, B C trzysta siedem, może mogę się mylić, aczkolwiek jeśli Ktoś z Was wie, piszcie o tym w komentarzu. Można wymienić na współczesne niskoszumowe.
Oczywiście tutaj tranzystory.
Można też porobić wiele innych rzeczy, wstawić kondensatory e, typu W I M z dielektrykiem stałym, gdzie się tylko da, albo tantalowe jeszcze lepsze, ale to już sztuka dla sztuki. I przede wszystkim tutaj tą płyteczkę można też wywalić, jeśli chodzi o kwestię właśnie zabezpieczenia, bo to jest takie najprostsze, najbardziej prymitywne zabezpieczenie układowe przed składową stałą na wejściu w głośników. Wiadomo tutaj, żeby się nam składowa stała nie pojawiła, żeby naszych ulubionych zestawów głośnikowych nie spalić, a też między innymi, żeby one przetrwały jak najdłuższą ilość czasu. I takie pytanko, czy faktycznie jest to króciutki taki opis tutaj tego wzmacniacza W S czterysta trzydzieści dwa. Czy mam go zre-, zrecenzować, jak to brzmi? Wiadomo, na oryginalnych częściach. Jak mówiłem, niektóre być może, aczkolwiek tutaj nie jestem pewien wzmacniacza, czy nie?
Czy chcecie właśnie recenzję z tego
Proszę pisać w komentarzu poniżej tego filmu. Co by tu Wam jeszcze poopowiadać, między innymi na temat tego W S A.
to moc tego wzmacniacza przy obciążeniu ośmiu ohm wynosi trzydzieści pięć watów według producenta. Zniekształcenia harmoniczne to jest zero przecinek dwie dziesiąte procent.
Więcej tutaj danych niestety nie przytoczę. Jak mówiłem, wrzucę sobie coś takiego, żebyście mieli, żebyście mogli też pooglądać, jakie ma parametry egzemplarzu, jak się tutaj to prezentuje.
Jeszcze przedstawię właśnie tył.
To jest standardowa konstrukcja tak naprawdę od W S A czterysta siedemnaście do W S A czterysta czterdzieści cztery cztery dwa dwa z zaokrąglonymi potem gałkami, czyli przeszło dziesięć lat dobre były produkowane takie wzmacniacze z mniejszym lub większym wkładem do samego, można powiedzieć, do samego, do samej konstrukcji, czy też mm, troszeczkę zmienione wizualnie. A tu mamy właśnie model, y, egzemplarz produkcyjny, jaki wyszedł z fabryki. No, jest to dość sporawy, bo sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć, jak dobrze widzę. W każdym bądź razie tutaj taki właśnie oto wzmacniacz <clears throat> są wypalone żaróweczki, które na pewno zostaną wymienione przeze mnie, żeby one sobie działały.
Również podświetlenie niestety nie działa w tym.
Tutaj między innymi jest wylot do
Proszę bardzo, do żarówki. Jeden, drugi, tam to jest właśnie, żeby to zmienić, żeby to naprawić, żeby to działało, funkcjonowało. Tutaj, jak Wam pokazuję, żaróweczki będą na pewno spalone. Będę musiał wymienić o takiej i takiej mocy, jak i napięciu, prądzie i napięciu. Myślę, że przedstawiłem troszeczkę ten wzmacniacz, opisałem go. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz pudełko. O, to będzie idealne do Was. Właśnie zobaczę, czy ktoś w ogóle ogląda mnie do końca, czy nie. Czy chce oglądać mnie do końca, czy nie. Moich wypocin, wywodzin i tak dalej. To by było na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Trzymajcie się. Na razisko i hej.